Najważniejsza rzecz. Random bans for legit players, moi drodzy. <clears throat> No, ten system, system banowania graczy niestety, niestety działa tak, jak działa i jest to bardzo kulejąca rzecz z tego względu, że banowani są gracze, którzy nie popełnili wykroczeń, ale którzy zostali mm, oflagowani jako eksploiterzy przez to, że nabyli jakiś przedmiot albo zostali wykorzystani do zrobienia czegoś. I to jest dramat. I to jest pierdzielony dramat, bo gracz, oczywiście ja wiem, co się dzieje i jak to działa, ale gracz, który chce po prostu pograć w grę, nie wie. I jak zdążyliście zauważyć, staram się patrzeć spojrzeniem gracza, który nie wie, jak to działa. I jeżeli ja wchodzę do gry, grałem sobie w gierkę, wchodzę do gry i mam bana na siedem dni z informacją o tym, że ten ban jest za coś tam, za cheatowanie. Ja w sumie nic nie cheatowałem, nie wiem, to piszę do supportu. Dostaję automa- autorespondera, że w sumie to niczego się nie dowiem. No i co ja robię z takim produktem? Jeżeli nie jestem związany z tą grą, nie mam gildii, ten, no to przecież wyrzucam to, nie? Odinstalowuję, no przecież po co ja mam w to grać? I to jest, to jest katastrofa. I to jest bardzo proste, no przecież ja, ta, ta zmiana już była wprowadzana, ta, te informacje miały się pojawiać, co się dzieje, nie? I co się wydarzyło. No ale słuchajcie, bo dla mnie problem tkwi w tym, jeżeli, bo to jest tak, są gracze, którzy zawinili, którzy abuzowali i oni mają permabany, a gracze, którzy w jakiś sposób zostali dziabnięci, mają e, bany tymczasowe. Tak? No to jeżeli nie są w stanie sobie poradzić i ściągnąć jednym ruchem ręki wszystkich przedmiotów, to niech tam siedzi dwóch typów i napieprza konto za kontem i niech ręcznie kasują te przedmioty, niech odbanowują tych graczy. Tak ja to widzę. No jeżeli tam pracuje dwieście trzysta osób, to niech zatrudnią siedem kolejnych, które będą od rana do nocy po prostu rąbały, a w międzyczasie deweloperzy niech działają i niech próbują to jedną ręką ściągnąć wszystko. No przecież obsługa, to są gracze, to są klienci i obsługa klienta powinna być na możliwie jak najwyższym poziomie, jeżeli chcesz tych klientów do siebie przyciągać. O tym jest cicho, o tym, o tym się jakoś tam bardzo głośno nie mówi Ale to jest niefajne, to jest bardzo niefajne. To jest bardzo, bardzo niefajne i mam nadzieję, że do aktualizacji Brimstone to oni się z tym uporają. Bo wiecie, exploity przychodzą, odchodzą, ale nie jest tak, że w grach online'owych nie będzie nigdy żadnych cheatów, exploitów i botów. To zawsze będzie. I będą częściej, rzadziej, będą szybciej eliminowane, niektóre będą dłużej w grze. One po prostu są. I nie może być za każdym razem tak, że ktoś jest niewinnie banowany i siedzi, wisi na banie przez trzy tygodnie. No przecież tak nie może być. On musi być poinformowany, co się wydarzyło, czemu tak jest. Jeżeli rzeczywiście został zbanowany niesłusznie tak długo, musi dostać rekompensatę jakąś. Ale twórcy muszą stanąć na głowie i zrobić wszystko, żeby ten gracz był zadowolony. Po prostu. No, w tym, w tym rzecz, że wy nie dostaliście tych banów za nic. Wy dostaliście je za coś. Tak? Bo, w jaki, bo mieliście jakieś przedmioty na sobie. Nic nie zrobiliście, ale je nabyliście, więc byliście, oflago- więc byliście oflagowani do bana. Więc dobra, nic nie zrobiliście, tak? Ale mieliście coś, czego mieć nie powinniście. Ale nie wiecie, nie wiecie o tym. Jakby takie konta mogą być zablokowane właśnie w celu weryfikacji i usunięcia tych przedmiotów, no ale nie może to trwać trzy tygodnie, jeżeli ktoś niesłusznie był zablokowany. To jest, to jest jakaś kpina po prostu. Mm, jeden perm za przebicie trzysta tysięcy golda za craft narzędzi. No to są tamte ich systemy do, do weryfikowania graczy, że coś może być zautomatyzowane. To było na, na starcie gry był taki numer, że bana dostawali gracze, którzy za dużo zbieractwa robili, nie? Że to było chore, że nie mogło być tak, że ktoś siedzi i rąbie drzewa przez trzynaście godzin. Nie? Ktoś, kto tam ten, ten system wykrywania projektował, nie mógł sobie wyobrazić tego, że będzie siedział jakiś koleś i przez trzynaście godzin rąbał drzewa. Się okazało, że mogło tak być, nie? No więc, więc tak. No jest, jest tutaj, jest tutaj cały czas różnych, różnych rzeczy. Ciekawych, jest dużo rzeczy do poprawki. Ten, ten system z banami to jest, to jest kaplica, to jest naprawdę kaplica. Ja to, ja to mówię, ja bym nie mógł być szefem, bo znaczy, a w sumie może bym mógł, może bym mógł, bo ja jestem, ja się wykazuję bardzo dużym zrozumieniem, ale jak są rzeczy, które są po prostu już do granic możliwości, to ja, ja bym tam jakby to, gdybym prowadził firmę, i moi klienci byliby traktowani w ten sposób, to ja bym tam siedział, bym nie spał i napieprzał. Sam bym tam siedział i klikał i weryfikował tych graczy po, gracz po graczu. Co z tego, żebym małą część odbanował, ale to zawsze mała część. No wyobraźcie sobie, że masz sto odbanowanych, stu zadowolonych klientów, tak? Albo możesz mieć stu niezadowolonych klientów w ciągu jednego dnia. No to jest stu klientów, nie? To strasznie dużo. Tak. Ja rozmawiałem, jak miałem blokadę, jak miałem bana, rozmawiałem z polskim supportem i byłem zadowolony z tego, jak, jak zostałem potraktowany, jak, jak to wszystko załatwiliśmy. Mm, więc tutaj ja, ja się nie mogę do tego przyczepić za bardzo, ale wiem, że są, yy, tak jak mówię, z tymi, z tymi banami, gdzie ludzie nie wiedzą, że są zbanowani, no to, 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 to tak być nie powinno. Nie? Bo cały czas patrzę spojrzeniem gracza, który no może nie siedzieć przy komputerze po osiemnaście godzin każdego dnia i może nie wiedzieć. Może chciał właśnie przyjść i sobie pograć, pobawić się. Tak?